Jesteśmy właśnie pod food truckiem chłopaków z Kepsa. Będziemy sobie próbować tego kebaba z sosem nie zesraj się, bo wbiliście 100 łapek pod ostatnim filmem, co w sumie nie było w ogóle trudne. Trochę za niski próg wybrałem, ale spróbujemy go dzisiaj z Matim. Ciekawe, czy będzie taki ostry, że faktycznie jest nie zesraj się, bo Mati tutaj trochę wymięka już, ale ja myślę, że to będzie taki pół na pół, pół na pół, że nie będzie potrzeba popijania nawet.
Ja się trochę cykam.
Ja się trochę cykam.
Dlatego zza pazuchy wyciągam kefir.
Kefir Robico.
Wiesz, że nigdy nie piłem kefiru?
<laughs> Ja w sumie też nigdy nie kupiłem tak kefiru, że pić.
To co, próbujemy?
To coś typu ten mit jak z flakami, nie? Ja też na przykład, no nie jem flaków.
No, a w ogóle zajebiste warunki są dzisiaj, co?
Jest bardzo przyjemnie.
Jest tak po polsku.
<laughs> Super jest.
Dobra, dawaj tego kepsa. Ja się cykam, ale dam radę, no obiecali.
No, ja jestem mega zajarany.
10 minutes later.
Jak ciebie boli, to chyba boli.
O, boli. W końcu jakieś ostre jedzenie, a ja lubię bardzo ostre. Czyli co dzisiaj bierzemy sobie? No, mały lawasz, mieszane mięso i do tego sos nie zesraj się.
Weźmy małego.
To co, Mati, na 420 lajków przechodzimy na lawasza 420.
Moglibyśmy tu ognisko rozpalić, stary, jest tak zimno.
A w sumie miejsce by się znalazło.
To wygląda jak taki spot w grze, nie? Że dochodzisz na jakiś checkpoint, masz ognisko, <laughs> takie stanowisko, żeby załadować. Ja bym się tutaj załadował z ładną pogodą.
Małego lawasza, mieszane mięso z tym sosem nie zesraj się. Ej, Mati, a gdzie ty masz wagę w ogóle?
<laughs> Uciekła mi. Wyglądam jak z Minecrafta.
No pan powiedział generalnie, że jest na bazie Caroliny Reaper i jakiś tam Ghost, nie pamiętam tej nazwy dokładnie.
Znaczy pan powiedział, że jednego zawieźli na Ojom, dwóch się zżygało i że totalnie nie poleca, więc ja to nie wiem, czy ja to zjem.
Tak, za namiotem.
Max gryza, stary.
No dobra, jak nie będziesz chciał, no to przecież nikt cię nie zmusza, ale...
A ty zjesz całego, myślisz?
No zobaczymy, wiesz, no jakby jadłem tego chipsa, najostrzejszego podobno, no to niektórzy mówili, że jest mega ostry, chyba nawet Książulo tam wspominał, że to był jedna z ostrzejszych rzeczy, które jadł. Pan wspomina, że no może być ciężko to wytrzymać, nie?
Znaczy mnie przeraził tekst, że ktoś próbował i wylądował na Ojomie, więc...
No myślę, że to takie bajkopisanie trochę, nie? Nie jedz go, zabiję cię.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs> Zobaczymy.
Co? Dobrze, że wzięliśmy kefir?
No może nie był złym pomysłem, jak tak straszą, no ale zobaczymy, no nie jestem jakoś źle nastawiony.
A ty jesteś odważny, ja to się strasznie boję.
Nie, no kurde, no nikt nie umarł, <laughs> tak.
<laughs> Nie wiem, nie powiedział, co się stało na koniec.
Myślę, że będzie nie najgorzej, nie najgorzej.
No dobra.
To co, Mati, ty chcesz spróbować ten kefir strasznie?
No mnie to bardziej ciekawi ten kefir niż ten sos, bo <laughs> sosu się boję, a kefiru nie, stary. Zajebisty content, najlepszy na polskim YouTubie. Ej, pachnie jak taki serek wiejski, który jest trochę stężał. <laughs> To
<laughs> Pyszny.
Ale minę żeś zrobił.
Ale lipa. To ludzie piją tak po prostu?
A jak to smakuje?
Chcesz spróbować?
No chcę, ale opowiedz.
Bo jak taki gazowany serek wiejski.
O fu, <laughs> nie brzmi dobrze, ale ludzie się tym...
<laughs> Sam zapach mnie przeszywa.
Dobra, bo nie będziemy mieli potem, ty. <laughs> Smakosz, kurde.
Takie grudki są. Spróbuj.
Z miąższem? Nie, nie piłem chyba nigdy kefiru.
Piłeś kiedyś? No to bierz łynia.
O fu, faktycznie taki <laughs> mocny zapach. No ciężary, ciężary. <laughs> Ale zajebiste. Normalnie do obiadu będę kupował. Nie no, nie jest takie złe potem. Potem przechodzi taki jest okej. Ale ten pierwszy łyczek jest taki mocny. No taki gęstsze po prostu mleko.
Ja tylko przekazuję. Te czarne rękawiczki zawsze przerażają.
Wie pan co, nie chcę tego mieć potem na rękach, żeby nie zatrzeć tego oczu.
<laughs> Dobra, dzięki.
O.
To co? No to...
Lecimy? Potrzymaj swoją część.
Ej, pan to się bał go w ogóle dotykać. Myślisz, że ten sos jest rozłożony po całości?
Myślę, że nie mam pojęcia, ale w sumie... <laughs> Ja myślę, że tak.
Jest...
Dobra, Mati, nie ma co przedłużać. Dobra, lecę z nim, bo no jest zimno, jest... Dobra, jest chuj ostry.
Tak?
Mhm.
<laughs> Jak bardzo?
Nieprzyjemnie, w chuj. Obrzydliwy.
Zostało ci na wardze, może doliżesz sobie.
Niedobry.
<laughs> Niedobry w smaku, czy...
No, niedobry w smaku.
No tak wyglądasz dobrze.
No bo jest zimno. O, szkawka już? Szkawka już mi się zaczęła.
A jak oczy? Łzawią?
O.
O kurde, widać już, jest ciężko. Dawaj, Paweł, jedziesz.
Boli.
Jedziesz. Dla tych 20 osób. Już się czerwony zrobiłeś. Boli? Źle jest? Chcesz kefiru? Może...
O.
Oj, oj, oj.
Czekaj, czekaj.
Dobrze, dobrze, ty się nie przejmuj, będziesz miał z czego wycinać.
Weź się odsuń trochę z tą kamerą.
Nie, dobrze jest, bo oczy widać właśnie fajnie. To są emocje. To są emocje, tu się dzieje. Ale ty jesteś zawodnik, zjadłeś prawie pół od razu.
O, ale piecze.
Oj, nogi ci chodzą już.
Nie jedz go. Zabiję cię.
Tak?
No.
<laughs> Dzięki, przyjacielu. Doceniam. A myślisz, że gryza bym przetrawił, czy też nie?
Będzie cię bolał.
Jak ciebie boli, to chyba boli.
O. Boli.
O, warga ci lata. A jak kefir <laughs> przy tym wszystkim smakuje?
O. Zabija ból. O. O, boli, boli.
Masz jeszcze na wardze dużo sosu. Może nie ręką, może nie ręką.
Nie mam chusteczki, wiesz?
Poczekaj, zaraz ogarniemy. Liściem.
O.
Bierz liścia.
Czekaj, mam chyba chusteczkę tu. Ah. O, jest słabo, już z nosa mi leci. Nie musisz na to robić zbliżenia.
Jak się czujesz?
Boli wszystko.
Co cię boli?
Nogi mi drętwieją. Warga mi drętwieje. Boli mnie język w chuj. Oczy łzawią. O.
Ciepło?
O, ręce mi drętwieją.
Nie widziałem cię nigdy w takim stanie.
O.
Ale jest w porządku? Ten ojom myślisz, że mógł być żartem?
Nie no, ja mnie, ale... No może ktoś kogoś tak poskładało, ale nie jest miło. Jest gorzej niż myślałem.
Ile to trwa? Gorzej niż myślałeś?
No, dużo gorzej.
Jak myślisz, ile to potrwa?
Z 5 minut?
Może wal ten kefir. O. A kefir smakuje lepiej niż wcześniej?
Nie wiem, nie czuję smaku, nie skupiam się na tym. W ogóle czuję, że strasznie mnie boli i że nie jest miło.
Próbuję cię zagadywać, żebyś myślami uciekał. Uciekaj myślami. Ale oczy już trochę lepiej wyglądasz, schodzi ci czerwona opuchlizna.
O.
Ale on ładnie pachnie, ten sos w ogóle.
Próbuj sobie.
<laughs> A zaczęło ci drętwieć po pierwszym gryzie, czy już jak zjadłeś?
Nie, to tak w trakcie. Pierwszy już czułem, że jest w chuj tego sosu. Że naprawdę było go sporo na tym. Z nosa mi leci. O. Średnio miło.
Czy to jest najostrzejsza rzecz, jaką zjadłeś?
Nie wiem.
Po czym się czułeś podobnie?
Po tym chipsie.
Po jednym chipsie?
Tak. Język mi zdrętwiał. Ręce mi się trzęsą. Warga mi się trzęsie.
Chciałbym, żeby ten czas już minął, nie? Żebym już mógł żyć.
A jest lepiej chociaż?
Ale mi się ręce trzęsą.
Pokaż. O kurde, panie.
No, trzęsą się fest.
Jest lepiej, czy dalej tak samo?
Nie, no, podobny stan.
To nie przychodzi? Bo wyglądasz lepiej, ale oczy masz dalej złote.
Utrzymuję się, utrzymuję się.
Przeszklone. Dobrze, że kefir wzięliśmy jednak.
Obrzydliwy ten kefir. <laughs>
<laughs> A ty jeszcze 10 minut temu nie chciałeś po kefir pójść.
No myślałem, że zupełnie nie będzie ten poziom, nie? Myślałem, że to będzie taki ostry ketchup. O! Piecze w chuj. <laughs> Najgorsze chyba, że to zjadłem jako śniadanie.
Ojojoj, to może Hajzer poprawi humor.
No może.
<laughs> Jaki smutny.
Kurwa.
Paweł.
No nie miało być tak miło. O! Ale mi ręce zdrętwiały, chłopie.
<laughs> Pocieszę cię, mi prawa też odpada, bo jest mi zimno. Ale to wolę, żeby było mi zimno, odmarzało niż piekło.
O. O, ale aż trudno się zgina ręce. W ogóle ktoś go jadł? Ja tak nie kojarzę. Żeby ktoś na YouTubie to jadł, ten ostry sos. A ci kropla tak spływa tu.
<laughs> Wiem, ale trzymam dzielnie.
O.
Ty masz gorzej.
Powoli schodzi z języka, bo najgorszy jest ten ból na języku.
A ten sos był po całości tak... <laughs>
Musisz powtórzyć, bo to się wytnie.
Czy ten sos po całości był tak rozłożony mocno, czy są miejsca, w których było mniej i można dziabnąć? Czy to nie ma znaczenia?
Wiesz co, najwięcej było w tym pierwszym gryzie, który złapałem, bo on był tak jakby w środku kebaba. No to on był największy. A potem już miałem wrażenie, że mniej, ale już nie czułem, wiesz? Już jadłem, bo go było tak dużo, naprawdę sporo miałem wrażenie, że z tego sosu. I to mi zabiło całość. <laughs> Jak na WF-ie po bieganiu. Ale tak jest lepiej, jak tak się trzymam, wiesz?
Ale już lepiej wyglądasz, chyba dochodzisz do siebie powoli.
No powoli mnie z języka chyba schodzi. Mi z języka schodzi chyba to.
Myślisz, żebym zginął po gryzie?
Po gryzie to nie wiem, ale byś po całości byś umarł.
I ten ojom w moim przypadku <laughs> mógłby być prawdziwy.
Mógłby być, no.
Dobrze, stary, że ty spróbowałeś pierwszy. To przynajmniej Ecie Pecie mogą dalej tworzyć. Ecie Pecie do boju.
Kurwa, ale ciężary. Ale chyba schodzi. Nie wiem, czy tak z zimna mnie trzęsie, czy z tego sosu.
<laughs> Wiem, ale mi ręka odpada i mam łeb.
Zmień rękę.
Nie mogę, podtrzymam. Zjesz go?
Nie. Ale podtrzymam, żebyś zmienił rękę.
O! O!
O, ja coś nie czuję.
O.
Mega mnie kusi, ale jak ja widzę twój ból i cierpienie, to nie wiem, czy to jest tego warte.
Uff. No jest ból i cierpienie, to na pewno.
A jakbyś sobie dolał sosu pomidorowego, dodałbyś radę tą drugą połówkę?
Nie chcę już.
Nie? Aż tak jest.
W sensie, może i bym dał, ale to jest cierpienie, to jest ból, to nie chcę tego robić sobie. Wiesz, po co mam się tak, kurde, zabijać? Myślę, że to i tak już wystarczająco poczułem, że nogi mi się trzęsły, że ręce cały czas czuję, że mam zdrętwiałe. Ach.
Ale to co tak wpływa na organizm, że nagle drętwieje?
Chcesz to wstrzymać?
Ja też nie czuję.
No kapsaicyna na pewno.
Idziemy do samochodu?
Co, zaraz, bo jeszcze bym tutaj wydmuchał nos.
No, jak widzę ciebie, to się boję o siebie. Tak ładnie wygląda, jest taki niewinny, ładnie pachnie, a składa.
Nie wiem, po co było to mięso mieszane i tego nie było czuć.
<laughs> W sumie tak. Dobrze, dobrze, że mały.
Musimy iść do auta. Zimno jest ogólnie, to czuję najbardziej, że mi zimno, zdrętwiały mi rączki. Też miał to wpływ na to kebab i na pewno miało temperatura. Czuję, że mnie usta teraz pieką, bo już mi wszystko przechodzi. Nie wiem, ile to trwało, z 5 minut? 10 minut?
10 prawie.
10 minut. No to na początku było niezbyt miło. Dużo poczułem tego sosu, wiesz, naprawdę było go sporo. Zazwyczaj się spodziewałem, że jest tak śladowej ilości, a tutaj naprawdę było go sporo. Kefir trochę pomógł, może ta chwilowo łagodził. Jakbym to ocenił? No przygoda taka niezbyt przyjemna, nie polecałbym takim, wiesz, jak ktoś nie trawi ostrego, nie ma opcji, żeby to zjeść, moim zdaniem. Było to trochę wyzwanie. No i czuć ten efekt po tym ostrym.
No powiem ci, jesteś dla mnie mistrzem teraz. Szanuję.
Dzięki.
Gratulacje, Paweł.
Szkoda, że ty nie spróbowałeś, to by większy byłby respekt dopiero, nie? Jakbyś poczuł tą moc, jak to uderza. Coś jeszcze chciałem powiedzieć, ale trochę mi wypadło z głowy teraz.
No jak ciebie poskładało, stary, to naprawdę byłoby ze mną źle.
No, było ostre, trzeba przyznać. To, o, wiem, przypominało mi to w smaku, w sensie w poziomie ostrości, jak kiedyś dostałem gazem pieprzowym i po oczach i mnie szczypało, to mniej więcej to czułem w buzi.
Dobra, to co, jedziemy teraz na normalnego kebaba?
Ta, no jedziemy na obiadek teraz normalnie.
No i fajnie!
<laughs> Dobra, jesteśmy pod kebabem Aria na ulicy. Tu będzie podane. Ej, ale mi teraz ten kebab wleciał na brzuch. Tak czuję, że mnie rozpala, jakbym miał urodzić coś zaraz. <laughs>
Ale zapachniało ładnie. Poczułeś?
No, taką fryturą. Sprawdzimy sobie, bo nas ostatnio się nie udało. Jest blisko w sumie kepsa, więc mamy po drodze. A jakie masz, Mati, przewidywania co do tego?
Jestem bardzo głodny. Obstawiam 7 na 10.
<laughs> Ja czuję, jakbym coś miał urodzić, serio. Uś. Dobra, idziemy.
Dobra, dawaj, lecimy w to.
Nie no, jest słabo, wiecie co, zjadłem go, boli mi brzuch. Minęło z 10 minut, tamtego jestem brudny tutaj, ja nie wiem, jak tego umyć. A jest słabo, jest słabo. Nie no, mega dziwne, wróciły mi drgawki do rąk, w ogóle jak mi ten kebab spłynął do brzucha. No i ból na żołądku, okropny. Nie no, okropne to. Ech, nie polecam tego robić, wiecie, nie polecam.
18,50 zapłaciłem.
To tanio.
Całkiem spory kebab i całkiem niezła cena, nie? Zważymy go od razu, co? Dzisiaj jemy w samochodzie, bo warunki atmosferyczne są polskie, czyli pada i jest szaro. Słuchaj, zaraz ci powiem, ile to cudo może ważyć. Kurde, bateria padła? Halo? Zawsze mówisz, jak się... Kurde, no serio? Jeszcze niedawno działało. Nic z tego, stary. Na oko 458. <laughs> Nie mam pojęcia. Słuchaj, ale cena dobra. Nie oszukujmy się. Mięsko to klasyczna kula była, tam raczej nic specjalnego. Surówka pekińska, biało, no wiesz, która.
No, taka kapusta.
Taka klasyczna kapucha, sosiku było dużo, mięso z barana,
Z barana? Tym razem prawdziwego barana?
to ja. No coś ty.
Ale było napisane, że baranina?
Było napisane baranina, ale no nie oszukujmy się, to była mieszanka, kulka, natomiast już była taka końcówka, wiesz, całego dnia już zerżnięta, została tylko taka resztka, to z tego dostaliśmy właśnie i z kurczaka, który był akurat nieźle przypieczony, więc zobaczymy. Wiesz co, jestem mega pozytywnie nastawiony, jeśli chodzi o stosunek jak ceny do wielkości kebaba.
No, wygląda ładnie, przypieczony, elegancko, fajnie, miło.
No, ładnie go przypiekli, sosu było dużo, ja lubię jak jest dużo sosu. Trochę ubogie były te warzywka, wiesz, tam nie było nic fantastycznego, czyli klasyczna po prostu surowa, nie?
Przejdźmy do kebaba.
To jest. Chcesz mięsko zobaczyć z bliska? Głodny jestem. Okej, jakby trzeba było. Możesz fotę zrobić. Dobra, lecimy, testujemy, bo głodny jestem. Ty jadłeś, nie zesraj się, a ja czekałem. <laughs> Nie no, bo byłem leszczem.
Brzmi ładnie, ładnie się tutaj chrupie. Fajnie, że mam 5D doznania tutaj.
Strasznie słony.
O, czyli czyżby mięso mocno przyprawione, bo słabej jakości?
Ojoj. Jest bardzo, bardzo słony.
Ostry?
Bardzo, bardzo takie, wiesz, to nawet nie to, że sól, ale to są jakieś różne przyprawy plus sól, albo przyprawy, w których jest duża ilość soli. No, ostrości to tak troszeczkę czuję, ale głównie się przebija sól. Sól jest mocniejsza niż ten ostry sos.
Nie mogę się doczekać na ten ostry sos. Czuję, jak jeszcze mi tutaj na twarzy to piecze.
Nic specjalnego. W sensie on jest znowu chamski, poprawny, typowy kebab.
<laughs> Chamski?
No, żadnych większych wrażeń, bez większej historii. To jest poprawny kebab, który jest strasznie słony, więc ja daję taką szósteczkę. Ja nie wiem, czy Jonas był, pamiętasz? Jonas był słony, to wydaje mi się, że ten jest nawet bardziej.
Mm. Może bracia tu robią, wiesz te.
Że Jonas miał więcej sosu i był słony, a ten ma mniej sosu i nawet nie wiem, czy nie jest bardziej słony. A surówki to praktycznie nie widzę ani nie czuję.
Dopchałem się do surówki. No, pekińska.
<laughs> To tyle, żeś kopał, żeby to powiedzieć? <laughs> Mówisz, że kapuśniak.
Wiesz co? Taki o, no.
No, tu nie ma co powiedzieć, to jest zwykła kapucha po prostu. No nie są to świeże warzywka, jakieś grillowane w jakiś sposób, tylko kapucha po prostu wymiksowana z jakimś sosem i kula mocy.
Nie.
Zwykły kebab, 6 na 10.
Ostry?
Nie, ale powiem ci, że po tym pierwszym jestem zmęczony już, nie? Dużo potu mnie to kosztowało i wiesz, energii, żeby sobie poradzić mój organizm z tą ostrością i czuję się taki zmęczony tymi kebabami, a zjadłem pół. <laughs> Jeżeli chodzi o smak tego, to jest taki średni mocno.
Mocno średni.
Mocno średni. Niby tutaj jakieś mięso, jakieś tam coś tam jest, ale taki kurde wodnisty się wydaje, taki glutowaty trochę. Fluid bym mu powiedział.
Powiem ci, że nie wiem, czy to nie jest jeden z gorszych, które testowaliśmy. No, pomijam tego z Chińczyka. Ale nie wiem nawet, czy Karan Kebab nie był lepszy.
Który to był karan kebab?
To ten, w którym chcieliśmy ci zrobić urodziny.
<laughs> A, tamten. Ja nawet nie pamiętam, jak on smakował, wiesz, za bardzo.
No bo on był też taki, on był nijaki, ale nie był na pewno tak słony.
Wiesz co, szczerze powiem, że mam wyjarane kubki smakowe.
Ale on nie ma smaku po prostu.
I nie czuję tej soli za bardzo, ale nie wiem, dla mnie to mięso ma takie sobie jest mocno. Taki kurde, ja bym coś takiego zrobił, nie? Bo nie czuję takiego tutaj, takiej różnicy między kebabem tym tu kupnym, niż takim, co ja bym mógł to faktycznie sam w domu zrobić. To jest taka pita po prostu z tym mięsem wrzucona, z tymi warzywami, jakimś randomowym sosem. Myślę, że to jest tak przystępnie, wystarczy pójść do sklepu, kupić pierwsze lepsze produkty i samemu go sobie w domu robić. I to jest ten kebab.
Nic specjalnego, co szósteczka to i tak chyba tak pozytywna szósteczka dla Ari.
No niechętnie bym tu wracał, raczej niespecjalnie.
No, nawet nie wiem, czy nie bliżej piątki niż szóstki.
No, piąteczka.
Dziękuję.